Najlepszy Chińczyk w Miami. Złoto na pobudkę mówisz, Krimsiak? No to mamy! Złoto na pobudkę. <laughs> 4 bańki. Ale patrzcie w ogóle, mam Downfire Chevrani i jeszcze Piece of Timira Sensor dodatkowo. Timira mnie chyba lubi jednak. Dobra, tak przed treningiem idealnie, wybieram sobie itema. Dobra, zaczynamy plan. Tierujemy te Wanda na T3 finalnie, ale zaczniemy od pierwszej jedynki, a potem zobaczymy, albo zrobimy konwergencję na T3 na Razora, albo pójdziemy na czwórkę i zrobimy sobie na zbroję T3. To jeszcze zdecyduję później. T1 Wandzik, 8 baniek to kosztuje. Siadło, dobra, jest pierwszy Wandzik. Nie ma żadnego bonusu, ale mamy pierwszy Wand T1. Fajnie. Od czegoś trzeba zacząć, nie? Depot, no nie jest pusty, no są... Ej, dobra, what the fuck, patrzcie na tego gościa. Victory Card. Dobra, <laughs> jak on to zrobił? Obrócił się w dół i spadł. Nie wiem, on chyba nie wie, o co chodzi, czyli to możliwe, że miałem błąd graficzny. Dziwne. <laughs> Takie rzeczy tylko na Oceanisie jak coś. Okej, próbujemy po raz trzeci tierować Falcon Wanda. Kosztuje mnie to 8 baniek oczywiście. 8 baniek mnie to kosztuje 100 dustów i jednego Exalted Core'a. Nie daję drugiego, bo mi marudzicie, czemu dajesz drugiego? Nie, nie masz co stracić, nie stracisz. Zrobię na jednego, ale to dlatego, że wiem, że siądzie. 3, 2, 1. No i elegancko! Mamy wandzik. To już drugi wand T1. Zwróciło coś? Nie. Ale możemy spróbować na trójkę zrobić za 20 baniek. Na dwójkę. Nie na trójkę. Gdzie jeszcze do trójki? Patrzyłem na twoje poranne ćwiczenia, sama się wziąłem za siebie od 4 dni, sama trenuję. Nie tylko gram se w Tibie, oglądam streamki, a to zacząłem ćwiczyć.
Wikadny. 5 złotych.
O, no zajebiście.
Bry, co to za zabawa?
Oh yeah.
Matka. 10 złotych.
Ej, Dragon Robe!
Siedź na tym streamie, nawet do domu nie przyjeżdżaj, bo nie mamy tyle jedzenia.
Arcade...
No to jeszcze kurwa Desport ci Desport zrobił też kurwa donata, więc
Drugie! Dziękuję, matka, piąteczka i patrzcie na to, drugie złoto dzisiaj! Sam sobie dropiłem. <laughs>
40 zł.
Czy tą kulkę?
Kule ładuj.
Ło! Spory, ale bydle.
Ale upierdolnie to całe życie.
Ej.
Rozumiem, że mu nie stać na wave'a.
Co jest?
Uuu, mam sam to bić? Nice.
Ciebie też na...
On mi wypierdolił!
Nie tylko ciebie, słuchaj. Ile on mi schitnął niby? Co to
No bo się nie schowaliście za barykadą.
Ale ty nic nie powiedziałeś, co
Kurwa, posło na bossa. Nie wiedzą co robić. Ten stoi za barykadą, ale nie powie.
Ale tak wiesz, wychyla się siocham, ja myślę, kurwa, może na wave'a uważa, to nagle one shot.
Mitmacha bum bum poznałeś.
O.
O, ten już bije.
Ja tu ekspię, co?
<laughs>
Albo padam? Nie wiem.
Padam?
Ja no many znowu, nie wiem, pierdolę, no. Ratuj mnie, proszę. Proszę.
Ty, no kurwa mać. Wyszedłeś? Ja pierdolę, kurwa mać, co to jest?
Nie uratowałeś mnie.
Uratowałeś mnie, kurwa, co ty, zużyłeś coś?
No, Gift of Life'a zużyłem.
Aha, lol.
Myślałem, że mnie uratujesz, no liczyłem na to.
Kurwa, ja ledwo co ubrany, ubieram się, kurwa, w klacie, patrzę, ja też spadam na żółte kapeki.
No miałeś uratować, czekałem do ostatniej sekundy. <clears throat> Możemy jeszcze jakiś quest zrobić.
Oho.
Dobra.
A czemu tam idziecie, jak to nie ma wyjścia?
Aha.
A nie, jest.
No jest.
No, bo tędy musisz wybiec.
Ha.
Ale mamy go co 20 godzin, możesz go lać.
Innego wyjścia nie ma. Nawet
A co 20 godzin będziemy mieć itema? Bo od samego bossa to chuja poleciało.
z samego bossa leci, z samego bossa leci.
O, Bobo pyta, czy jak chcemy, możemy szybko przed Dżinem Fistera walić. Fiendish!
No tak, mówiłem, że jest
Mhm, no zajebiście.
Ła!
Ty, bo ja mam ogólnie trapa. Zaraz przy
Nie
Gdzie?
schodach.
pomogę.
Przy schodach, przy schodach, przy schodach, przy schodach.
Wiem. Biegnij go ratować.
Stój, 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 biegnę, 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 cofam się tym mieczem.
Kurwa. Dobra, ja wychodzę, ja was zostawiam. Ja tam nie ustoję z tym. Za dużo gówna wokół chyba.
Dobra, mamy to.
Tak? Wszyscy żyją?
Tak.
To zajebiście, bo ja jestem w środku, kurwa, z całą lurką przy wejściu.
<laughs>
Cofam!
<laughs>
Ijo, ijo, ijo!
Kurwa.
Kareta leci! Gdzie jesteś?
Teraz od dołu idę, uciekam, kurwa.
Trapa mam.
Gdzie?
Okej, przy schodach jestem.
Jeden się uwolni z trapa, drugi wpadnie w trapa, trzeci biega z lurką.
Panie mieczu?
Na miecz się zmienił na tego, na damage, to wiesz.
Ijo, ijo! Kręcimy śmigło?
Już piąte kółko tu chyba robię, kurwa, idź.
Co ty kafelki tu robisz?
No, <laughs> ja sobie chyba teleport scrollem wyjdę.
Papa.
Aha.
Idź.
Bajo, jajo.
Na Inowrocławskiej, kurwa, się.
Do prawej idź, Pekos, do prawej idź.
O!
Oj, jajo, na Inowrocławskiej jesteś.
Kurwa, boss zrobił pyk, pyk, kurwa, z tym.
Żyjesz tam?
Nie.
Ale ci odbił ten wizji.
To ty mu zajebałeś!
Ale ci odbił!
Ty wydropiłeś coś z tego acho?
Ja wiem, nie pamiętam. Wikendnego zabiłem tu.
A to jestem pewien, pamiętam to.
Broken X Headpiece.
<laughs> Ten chodzi raz na ruski rok na acho, kurwa, i wyciąga itema, ja.
To jest item do outfitu. 400k. Fajnie, no w sumie nie wiem, czy coś wyciągnąłem kiedykolwiek, nie pamiętam. Wszyscy awatary, nice. Jest! Udało się zdobyć piątą Zulazę do Bostiary. Tym samym wpadły kolejne punkty. Oprócz tego ostatnio miałem okazję trafić na generała Mariusza. No oczywiście z bestiarek to te wilki nowe powbijane, no i Mega Dragony, o czym wspominałem, spoko. Teraz zostały mi tych jeszcze 3 bossy na dole, nie? <laughs> Butów nie ma, ale no dezintegracja poszła. Nie no, musimy zmienić seala, to nie mam many cały czas. A przez to nie mogę wykreślić wyniku i przez to...
No tak nie.
A! A! Kurwa!
Ty.
Kurwa! Czekaj, czekaj, czekaj. I mamy 995 poziom. Oj, jeszcze trochę. Jeszcze 5. Okej, moi drodzy, robimy losowanko Umbral Master Spellbooka. Takiego ładnego, który był robiony na Dyntka Video Plus. I tam był też konkurs dla widza, żeby tego spellbooka przesłać. Tak też przechodzimy do losowania. Mamy tutaj spellbook właśnie dla widzów, Umbral Creation, spellbook, hashtag spellbook. Mamy 270 komentarzy pod filmem właśnie z hashtagiem. No i co? Losowanie spellbooka. 3, 2, 1. Umbral Master Spellbooka zgarnia użytkownik Syberiada Legenda Heksany. I mamy nick od razu, bo też był taki wymóg, żeby podać nick. Mijauch. Gratulacje. Piąteczka. Wysyłamy spellbook. Mijauch. I poszło.